Jak chronić nasze dzieci przed ogólnie dostępną pornografią? Był to jeden z głównych tematów prelekcji zorganizowanej dla tarnowskich pedagogów przez Stowarzyszenie Kana.
Tutaj wydarzy się dzisiaj prelekcja dla pedagogów z miasta Tarnowa, których zaprosiła organizacja Kana na prelekcję dotyczącą zjawiska seksualizacji przestrzeni publicznej, szczególnie w kontekście marketingu i reklamy. To jest taki temat, którym zajmuje się nasze stowarzyszenie, Stowarzyszenie Twoja Sprawa. A drugi temat, o którym będziemy dziś mówić, to jest zjawisko niepokojącego wzrostu kontaktu dzieci i młodzieży z pornografią. Dzisiaj w internecie niestety są te treści bardzo łatwo dostępne, młodzież z tego intensywnie korzysta, no i to pewne konsekwencje pociąga, więc będziemy dziś o tym rozmawiać, zastanawiać się, czy, ten, czy to jest problem, jakiej, jakiej skali i co można robić. Ja będę starać się tutaj przekonać Państwa, że, że to jest realny problem, który istnieje. Badania mówią, że dzisiaj prawie połowa chłopców w gimnazjach ma bardzo regularny kontakt z pornografią, a co siódmy chłopiec, piętnaście procent, ma taki kontakt codziennie. To oznacza, że rośnie nam pokolenie chłopców, którzy swoje wyobrażenie o seksualności, o relacji z drugim człowiekiem budują patrząc na brutalność, na wulgarność, na przemoc fizyczną, słowną, na upadlanie i pozbawianie drugiego człowieka godności, bo tym jest dzisiaj pornografia. No i cóż, no to powinno nas niepokoić. Powinno nas niepokoić, ponieważ to w konsekwencji doprowadzi do tego, że ci ludzie będą mieli zupełnie zmienione, taką zmienioną wrażliwość. No i cóż, mogą wpaść w uzależnienie od pornografii, mogą z, z czasem mieć problemy w relacjach. Szereg różnych konsekwencji, o których będziemy dziś mówić, jest potem możliwych. No więc warto, abyśmy to wiedzieli jako pedagodzy i starali się temu przeciwdziałać.
Co z dziewczynkami? Czy one też mają kontakt z pornografią?
Dziewczynki też mają, to jest niestety rosnące zjawisko, ale wciąż jeszcze no tutaj dominującym, że tak powiem, problemem są chłopcy. Wspomniałem, że prawie połowa chłopców ma taki kontakt regularnie. Statystyki dotyczące dziewcząt mówią o około dwudziestu procentach dziewcząt, który ma kontakt z pornografią, a z czego taki intensywny ma powiedzmy kilka procent dziewczyn w gimnazjach. Więc no jest to też problem, oczywiście o nim też trzeba mówić, ale jednak wciąż jeszcze jest to bardziej chłopięcy, męski problem.
A jak walczyć z pornografią?
No nie jest to łatwe, nie jest to łatwe i nie ma jednego złotego lekarstwa, nie ma złotej różdżki takiej magicznej, która by pozbawiła, jakby sprawiła, że ten problem zniknie. Jest szereg możliwości. Generalnie można mówić, że dwutorowo należy działać. Znaczy z jednej strony trzeba edukować zarówno rodziców, jak i dzieci na różnych obszarach. Bo tutaj często w takim kontekście mówi się od razu o edukacji seksualnej. To, to jest oczywiście ważny temat, ale trzeba mówić o szerszej edukacji. Edukacja dotycząca konsumpcji mediów, krytycyzm, asertywność, relacje, szacunek. To wszystko powinno się znajdować w pakiecie takim edukacyjnym dla młodego człowieka. A z drugiej strony obok edukacji musimy działać na takim gruncie technologiczno-prawnym, czyli szukać rozwiązań, aby systemowo odsunąć tą pornografię. Ona nie zniknie, ona będzie, ale powinna być dalej od młodego człowieka, żeby nie wystar- żeby trzy kliknięcia myszy to było za mało, aby się do niej dostać. My jako stowarzyszenie mamy trochę propozycji, pomysłów, jak to robić. Zachęcamy też wszystkich konsumentów do działania razem z nami, bo my jesteśmy organizacją konsumencką, co oznacza, że tak naprawdę jesteśmy siłą konsumentów, którzy nas wspierają. Na ten moment to jest już dwadzieścia parę tysięcy osób w całej Polsce i stale rośniemy. Zachęcamy wszystkich do wejścia na stronę w w w kropka twoja sprawa kropka org kropka p l. Tam można do nas dołączyć i razem z nami starać się ten problem zmniejszać.